W ramach akcji Kulturalny Rynek organizowanej przez Kuźnię Młodych pod patronatem Fundacji Za Bramą czwartego września odbyła się promocja filmu pod tytułem Jasminum w reżyserii Jana Jakuba Kolskiego.
Kulturalny Rynek to projekt realizowany przez grupę młodych osób, które nazywa się Kuźnia Młodych, działających przy Fundacji Za Bramą. Projekt ma na celu ożywić starą dzielnicę miasta poprzez organizowanie różnych imprez. Ostatnio zorganizowana była wystawa zdjęć księdza Rafała Pastwy. Odbyła się także projekcja filmu Jasminum.
W Starym Kraśniku jakoś tych imprez, które by angażowały mieszkańców, coś pokazywały, coś wnosiły nowego, że jest mało, że te imprezy się zdarzają dość rzadko przy takich większych uroczystościach, a chcemy, żeby to się tak odbywało cyklicznie, przynajmniej raz w miesiącu, żeby to były jakieś takie nowe pomysły, takie inicjatywy, których jeszcze do tej pory nie było. I jesteśmy otwarci, ponieważ młodzież ma mnóstwo fajnych, ciekawych pomysłów i jesteśmy w stanie naprawdę je realizować przy dobrej chęci, przy zapale tych młodych osób.
Miejmy nadzieję, że pomysł zdobędzie rzeszę zwolenników, którzy chętnie odwiedzą starą część naszego miasta.